Jaki jest limit, jaki jest limit wysokości yy, ogrodzenia?
Mamy właśnie teraz gości z Białegostoku.
Ale, ale czego?
Przynieśli dla Krzyśka
Płotu?
Ogrodzenia tego płotu, no.
szalik Jagiellonii.
Półtora.
Tak?
Dzień dobry.
Witam.
Witajcie.
Dzień dobry, witamy.
Proszę kontynuować, może pan kontynuować.
I poleci ten płot betonowy, poleci połowa budynku. Bo on napisał budynek gospodarczo-garażowy, a garażowy budynek gospodarczy pięć metrów od, od sąsiada.
Znaczy no tak, bo jeżeli na przykład jeden budynek się zajmie ogniem, to jest ogra...
O, dam tobie przykład taki.
To jest ogranicz... Znaczy takie...
Dam tobie przykład. Graniczy się we dwóch, nie? I ty się budujesz. Od jego musisz od granicy odstąpić, jak budujesz budynek gospodarczy garażowy, pięć metrów. Od granicy jego.
No bo wiadomo, że wtedy może o, o, na przykład ten ogień przenieść się na jego dom i wtedy on też będzie stratny i to będzie wszystko z mojej winy.
Tak. Tak. Tak.
Właśnie też miałem taką sytuację, że mój kolega y, mieszkał w jednym domu i obok niego się jakiś tam y, pan budował, nie wiem, nie znam jego imienia i nazwiska. I jak była odległość od y, domu, y, od dwóch domów, to nie przekraczało chyba dwóch metrów, coś takiego. I to było po prostu takie zadaszenie daszku, żeby można było przejść z tyłu na ganek do domu.
Mój, on, on powinien od, yy, odstąpić, jak budynek yy,
Znaczy budynek był w dobrej odległości, ale bardziej mi chodzi, że ten dach. Za bardzo już...
nie miał prawa tak, tak, tak zrobić. On, no, widzisz?
No ale później właśnie skrócili jednak to. No jakoś się tam dogadali, ale wiem, że to jeszcze chyba do sądu poszło i takie to jeszcze sądzili tam.
A widzisz, i, i sąd wydał nakaz odskrócenia.
No tak, tak.
No. Tak samo i tu. Ja nie będę podawać na razie spraw.
Możecie się przedstawić, jak chcecie.
To ja jestem Mikołaj z Elektryka Z S E, najlepsza szkoła w galaktyce.
Ja wiem.
Paweł z Mechaniaka, pozdrawiam. Mechaniak również pozdrawiam.
Ja, cały elektryk.
A ja nazywam się Paweł Wawrzak, również jestem z Elektryka, oto właśnie z Mikołajem jesteśmy nawet razem w klasie.
Tak.
O, to pozdrawiam całą szkołę i całe Mickiewicza, bo to Mickiewicz.
O, dziękuję bardzo.
Nie, to nie Grottgera tysiąclecia, bo przenieśli.
A, tysiąclecia, to tam.
Przynieśli.
Mhm.
Na...
A, a teraz nie byłoby Grottgera, tylko byłoby e, Świętojańska.
Czy Świętojański?
Nie.
Nie, Świętojańska na pewno.
To i to, dwie ulice są.
Szkoła byłaby na Świętojańskiej.
Na Grottgera? No już nie pamiętam, nie ważne.
Nie, na Grottgera chyba.
Nie, na, na Świętojańskiej.
Grogera. Jakaś świętojańska, co i jakaś inna to szkoła tam jest.
Grottgera to chyba liceum jest.
A, ale was e, wybudowali now, nową
Ale elektryk to był kiedyś chyba.
Też był, ja wiem, że też był stary.
szkołę na tysiąclecie Państwa Polskiego.
Tak.
Teraz już tam jest.
To już dawno.
No tak, tak.
I on powinien od mojej granicy odstąpić pięć metrów.
A ile jest?
Zero.
Zero metrów?
Po granicy.
To do sądu trzeba iść.
Złożyłem sprzeciw do Truskolaskiego.
I nic nie robi z tym.
Czekaj. Nie przerywaj. Truskolaski wysłał pisma Wszystkich ulicy, że popierają, a moje zatoił. Nie dostał do byłej minister budownictwa Marii, której była z Białegostoku, ministrem budownictwa i infrastruktury w Warszawie, i ona nie otrzymała sprzeciwu mego, a doceniać można nie pisma. To jest karalne. I to bardzo karalne. To jest takie karalne, że on musiał Truskolaski dołączyć moi przeciw. On nie dołączył. Bo on dał, bo on ma w policji, jeszcze w milicji miał, uszaka, wiesz co to uszak, kłapę ucha
No właśnie tak jak ty mi siedem razy donosiłeś na policję.
i, i, ale ja kłapeuchem nie byłem.
No nie, na policję walić. Szukajcie go.
Szukajcie, żeby żywy był.